To nie jest żurnal mody architektonicznej, chociaż trochę tak może to wyglądać czasami, ale ważne jest to, żeby te projekty, inwestycje miały jakieś walory ogólniejszej natury, właśnie i ekonomiczne, i społeczne. No w przypadku Grand Prix mamy do czynienia z nowym fragmentem miasta, nowym starym, prawda, rewitalizacją, bardzo modny proces tak zwany reuse. Odtwarzamy, użytkujemy to, co już było.
Przede wszystkim chcieliśmy zbudować kawałek miasta. To był jeden punkt, a drugim punktem, który kształtował tą zabudowę, było to, że było kilka obiektów istniejących na tym terenie, które chcieliśmy zaadoptować do nowych funkcji i wpleść tą taką nową tkankę, którą chcemy dookoła wytworzyć, zbieżnie z tym, co jest dookoła.
No, muszę powiedzieć, że jesteśmy zaskoczeni chyba wszyscy, całą trójką. Nie spodziewaliśmy się aż takiego dobrego odbioru. Przeogromne szczęście, że obiekt w tak małym mieście zyskuje tak ogromną renomę, sławę powolutku.
Musimy pogratulować czy podziękować wszystkim, którzy uczestniczyli też w tym projekcie. Bez nich na pewno by nie powstał. Niestety ten zawód jest troszkę taki, że każdy wierzy, że jest tym geniuszem i ta druga osoba bardzo fajnie też koryguje pewne rzeczy i też sprowadza na ziemię i bez tego myślę, że nie byłoby, myślę, cennych projektów i myślę, że tutaj wielka zasługa no, dla całego zespołu.
I dla inwestora. No.
I dla inwestora.
Wystarczy tylko popatrzeć na moją twarz, jaka jest radosna i uśmiechnięta. To bez wątpienia bardzo ważne wydarzenie w kraju, ale też i w moim mieście, które reprezentuję jako burmistrz, jako inwestor. No, ogromne wyróżnienie dla miasta, które leży w województwie małopolskim, 15-tysięczna gmina, ale mamy zawsze takie ambicje, żeby tworzyć innowacyjność.
Jesteśmy dumni z tego, że to już 11. edycja i że w tym czasie pokazaliśmy no przynajmniej kilkadziesiąt tych finałowych, bardzo wybitnych realizacji, a jednocześnie te 11 lat to już jest kawał historii polskiej architektury współczesnej. Jak zawsze próbujemy sobie powiedzieć na koniec, co nam dana edycja mówi o kierunku, w jakim się rozwija polska architektura. I no, można powiedzieć, że po takim okresie monumentalnym, bo powstawały wielkie budowle, w znacznej mierze za pieniądze unijne, no, powstało 9 gmachów operowych w Polsce, wielkie biblioteki, gmachy użyteczności publicznej, że teraz jest czas takiego pluralizmu. Znaczy powstaje bardzo dużo bardzo ciekawych projektów o rozmaitej skali, ale no już z takim wyczuciem też i jakości, i funkcji architektury, i także estetyki.
My twardo osiedli w polskiej kulturze budowlanej, produkujący materiały budowlane, spotykamy się z architektami, którzy z kolei myślą o czymś więcej, o tym całym naszym otoczeniu, o tych budynkach związanymi z nami. I jesteśmy razem i spotykamy się. Obiekty bardzo różne. Żartowałem, że dla wielu naszych materiałów budowlanych nie było tam miejsca, ale to też nie o to chodzi. I jednocześnie fajnie, bo spotkamy się z kolejnym razem i myślę, że tych kolejnych razów będzie jeszcze bardzo wiele w przyszłości.